Kolejny wspaniały dzień, jaki spędzamy na wodzie. Dzisiaj dołączyłem do uczestników programu Edukacji Morskiej w Gdańsku, który realizujemy tutaj dla wszystkich gdańskich gimnazjalistów. Yy, właśnie wypłynęliśmy z Mariny Gdańskiej, płyniemy Motławą i kanałem portowym na Zatokę Gdańską. Warunki są wyśmienite. Dla większości, co ciekawe, będzie to pierwszy, pierwszy raz, kiedy będą mogli zobaczyć swoje miasto od strony wody, czyli właśnie przepływając koło słynnego gdańskiego żurawia, polskiego haka, zobaczyć, co się dzieje w Stoczni Gdańskiej. Właśnie minęliśmy twierdzę Wisłoujście, a zaraz będziemy salutować przy, e, mijając Westerplatte i kapitanat portu e, z latarnią morską, tą słynną latarnią, zabytkową latarnią morską z kulą czasu. Na Zatoce Gdańskiej popływamy godzinę, półtorej i myślę, że to będzie taka inicjacja żeglarstwa. Mam nadzieję, że im się spodoba, tak jak mi się kiedyś spodobało i chwycą tego żeglarskiego bakcyla, a przy okazji tego wszystkiego nauczą się wiele rzeczy o wodzie, po której żeglujemy, o akwenie, o historii morskiej Gdańska, o ekologii, e, faunie i florze, e, bo na tym wszystkim nam zależy. To jest dzień tak naprawdę poświęcony edukacji, edukacji morskiej, którą przygotowaliśmy tutaj dla gdańskiej młodzieży.